czterdzieści cztery lata temu na festiwalu piosenki w Sopocie wykonano utwór, który obecnie na YouTubie ma już około dwustu milionów wyświetleń. Wówczas to zespół Boney M zaśpiewał w Operze Leśnej przebój Rivers of Babylon, który stanowi parafrazę psalmu sto trzydziestego siódmego. Psalm ten doczekał się bardzo sentymentalnej aranżacji muzycznej w wykonaniu Jasona Silvera i pojawił się w kantacie Jana Sebastiana Bacha, operze Giuseppe Verdiego, a także oratorium Williama Waltona. Psalm sto trzydziesty siódmy stał się inspiracją również dla malarzy. Tutaj godne polecenia są obrazy autorstwa Artura Hackera, Edwarda Bendemena, a zwłaszcza Gebharda Fugela. Ten rzewny utwór religijny stał się więc natchnieniem dla artystów, a dla narodu żydowskiego liryczną pamiątką po kluczowym, tragicznym wydarzeniu w historii Izraela, jakim była niewola babilońska. W szóstym wieku przed Chrystusem Imperium Babilońskie podbijało Bliski Wschód. Nabuchodonozor, król babiloński, przez półtora roku oblegał Jerozolimę, aż w pięćset osiemdziesiątym szóstym roku przed naszą erą zdobył ją, zniszczył i spalił. Świątynię zburzył, a znaczną część Izraelitów uprowadził do Babilonii. Tam, nad kanałem Tygrysu i Eufratu, Izraelici zanosili do Pana Boga naznaczone ogromną nostalgią modlitwy, które w psalmie sto trzydziestym siódmym przybrały formę narodowej pieśni bólu. W niej bowiem słyszymy: nad rzekami Babilonu siedzieliśmy, płacząc na wspomnienie Syjonu. Na topolach tamtej krainy zawiesiliśmy nasze harfy, bo ci, którzy nas uprowadzili, żądali od nas pieśni. Nasi gnębiciele żądali pieśni radosnej. Zaśpiewajcie nam którąś z pieśni syjońskich. Jakże mamy śpiewać pieśń pańską w obcej krainie? Aby lepiej zrozumieć tragizm tych słów, trzeba zaznaczyć, że Izraelici wyrazili nim utratę wszystkich obietnic, jakie pokładali w Bogu. Po pierwsze, stracili prawo do ziemi Kanaan, ziemi obiecanej.
Nadto stracili świątynię jerozolimską, jedyne miejsce, gdzie można było składać prawdziwy publiczny kult Jahwe. Ogromny dramat religijny stał się udziałem Izraela, który wierzył w terytorialne uwarunkowanie działania Pana Boga. Utracili także swojego króla, Sedecjasza. Najpierw Babilończycy kazali mu patrzeć na śmierć jego synów, a następnie wyłupili mu oczy. Z tym wielkim zhańbieniem uprowadzono Sedecjasza do niewoli, gdzie żył bez nadziei na przyszłość. W końcu wydawało się, że dynastia została przerwana. Mamy więc do czynienia z niebagatelnym kryzysem politycznym i społecznym narodu żydowskiego. Izrael po prostu przestał istnieć. My, Polacy, mamy podobne doświadczenie. Po trzecim rozbiorze naszej kochanej ojczyzny w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku i klęsce powstania listopadowego w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku utraciliśmy nadzieję na rychłe odzyskanie wolności i niepodległości. W tym bardzo trudnym czasie, naznaczonym cierpieniem, poczuciem zdrady i bezwzględności sąsiadów, czasie osamotnienia i bezradności, wielką pomocą stały się biblijne strofy, zwłaszcza psalmiczne. Nasi przodkowie swoją dramatyczną sytuację rozpoznawali w losie biblijnych Izraelitów, jednakowo upokorzonych i pozbawionych ojczyzny. Stąd Psalm sto trzydziesty siódmy służył Polakom za objaśnianie ich wygnania na wielkiej emigracji. Dowodem tego jest twórczość takich poetów jak Mickiewicz, Słowacki, Norwid, Lenartowicz, Kołłątaj, a także Woronicz i Bończa Tomaszewski. Wróćmy do fragmentów Psalmu sto trzydziestego siódmego. W nich, jak powiedzieliśmy, wyrażony został kryzys polityczno-społeczny podbitego Izraela, ale jeszcze bardziej wybrzmiewa kryzys wiary związany z zapaścią ich świata duchowego i religijnego. Nawet jeżeli Izraelici nie stracili wiary w istnienie Boga, to przynajmniej twierdzili, że jest On słabszy od Boga babilońskiego Mardoka, skoro Nabuchodonozor najechał na nich i zwyciężył. Nadto zdawało się, że proroctwa, zapowiedzi Boże legły w gruzach, jak świątynia na górze Syjon. Dynastia Dawidowa przerwana. Ziemia obiecana zabrana. Nic, tylko siedzieć i lamentować.
Siostro i bracie, Izraelici zapomnieli o Bogu jeszcze z jednego powodu. Nabuchodonozor był geniuszem zła w podejmowaniu wypraw wojennych i podbijaniu świata. On, kiedy zdobywał pewien teren, mieszał na nim narody. Do kogo więc Izraelici mogli wrócić? Do czego? Dom rodzinny został przecież zniszczony, a inne nacje przyjęły tereny rodzinne. Inne nacje, które odznaczały się odmienną kulturą, innym językiem, obcą religią. Poza tym niewola Izraelitów w Babilonii trwała przez sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat. Coś trzeba było robić przez ten czas. A na płaszczyźnie gospodarczo-ekonomicznej nie mieli tak źle, a nawet lepiej niż w Jerozolimie, gdyż tam klimat jest dość surowy, a tu w Babilonii ziemia żyźniejsza i w ogóle warunki bardziej korzystne. Izraelici mogli więc prosperować. Robili biznesy, pieniądze, bogacili się. Jedni zatem rozpaczali, drudzy zajęli się interesami. Ale była też trzecia grupa Izraelitów nazwana w Biblii resztą Izraela, która nie załamywała się, nie wyparła się Boga i wiary kosztem mamony. Reszta Izraela zaczęła myśleć, co tu robić? Czy naprawdę straciliśmy Boga, wiarę? Czy naprawdę już nic nie mamy? Postanowili wybudować takie miejsce, gdzie będą się spotykać co szabat i gdzie będą odczytywać Słowo Boże przekazane im przez proroków i gdzie będą czekać na Mesjasza, którego Bóg obiecuje. Powiedzieli sobie, jeszcze nic straconego. Teraz przełóżmy te treści na nasz współczesny grunt wspólnoty Kościoła. Od kilku bowiem lat mierzymy się przecież nie tylko z kryzysem wizerunkowym Kościoła, ale nade wszystko z jego upadkiem duchowo-moralnym. Występują bowiem zwątpienia w niektórych biskupów i prezbiterów, połączone z wielkim i niestety uzasadnionym żalem, bólem, a wręcz zgorszeniem jako reakcją na ich antypasterską postawę i wywołane przez nich skandale, nie tylko pedofilskie. Liczba wiernych nie tylko ze względu na pandemię znacząco opadła. Seminaria pustoszeją.
Poza tym w jednej części Polski słyszymy, że biskup popadł w depresję i rezygnuje z urzędu. W innej, że ksiądz nieposłuszny prowadzi do rozłamu we wspólnocie Kościoła. Zaś w ostatnich dniach zapewne słyszeliście o wątpliwościach związanych z posługą biskupią kardynała Karola Wojtyły, kiedy ten był metropolitą krakowskim. Zwątpić można w to, że Bóg to jeszcze wszystko kontroluje, że się nami zajmie, że Jemu zależy. Siostry i bracie, Bóg nie poszedł na urlop. On jest Panem historii i, proszę zapamiętajcie to, ma suwerenność. Pokieruje naszą rzeczywistością zgodnie ze swoją wolą, a nie według naszych kalkulacji. Reszta Izraela uwierzyła Bogu, poszła za Nim, a On wyprowadził ją z niewoli, zrobił coś nowego z Izraelem. W kontekście tego, co do tej pory powiedziałem, proszę Cię, odpowiedz sobie na kilka pytań. Dlaczego się to dzieje w Kościele? Czy to Cię nawraca? Czy tracisz wiarę? Czy to, co się dzieje, otwiera przed Tobą nową rzeczywistość? Czy raczej chcesz, by było jak zawsze? Czy widzisz w tym pewną szansę na coś zupełnie nowego? Dalej. Czy stać Cię na takie przekonanie, aby, parafrazując słowa Psalmu sto trzydziestego siódmego, wyznać: Kościele, jeśli zapomnę o Tobie, niech uschnie moja prawica, niech mi język przyschnie do gardła. Jeśli nie będę o Tobie pamiętał, jeśli nie wyniosę kościo- Kościoła ponad wszelką swoją radość. Gdyby nie Nabuchodonozor i niewola babilońska, Izraelici nie scementowaliby swojej wiary i nie zrozumieli, co czynią. Gdyby nie te ostatnie lata w naszej ojczyźnie i w naszym Kościele, może nigdy byśmy nie zadali sobie tych pytań. Może nie szukalibyśmy odpowiedzi dla lepszego zrozumienia naszej wiary i jeszcze mocniejszego ukochania całej wspólnoty Kościoła Chrystusowego.
Zatem więc lamentować, warto z wiarą zwrócić się do Boga i powiedzieć: Panie, ja wiem, że to nie koniec, bo Ty zawsze jesteś początkiem.